Dzień dobry kochani, nazywam się Andrzej Harbuza, jestem edukatorem i opiekunem marki Bioelixire Polska. Dzisiaj porozmawiamy o właściwościach i o systemie koloryzacji Be Cool Soft Touch. Przedstawiając ogólnie markę, może zacznę od palety. Jest to system koloryzacji demipermanentnej, który jest stworzony do pracy ton w ton z włosami wcześniej przygotowanymi, czyli rozjaśnionymi metodami na przykład AirTouch, albo balejaż, albo refleksy. System koloryzacji demipermanentnej jest na tyle delikatny i delikatny dlatego, że nie ma w sobie ani alkoholu, ani amoniaku. Składnikami aktywnymi takiej koloryzacji kwasowej są wyciąg z liści oliwnych, aloes i kwas hialuronowy, dzięki czemu włosy wyglądają świetnie nabłyszczone i mocno zregenerowane. Patrząc na paletę koloryzacji kwasowej, oczywiście możemy znaleźć te wszystkie piękne odcienie, które tutaj widzimy, i natury, i popiele, i też piękne brązy czy burgundy, albo różowe odcienie w bardzo nasyconej koncentracji, ale i też clear, który jest bardzo przydatny przy koloryzacji bezbarwnej, rozcieńczaniu, uzupełnieniu, ale i też koloryzacji regenerującej albo z użyciem sunplexu, który jednocześnie regeneruje i uzupełnia związki dwusiarczkowe. Z tyłu oczywiście mamy wskazówki dotyczące koloryzacji i mieszania takiej farby demipermanentnej Be Cool Soft Touch. Przy koloryzacji musisz pamiętać, że najbardziej optymalny efekt uzyskamy, jeśli aplikujemy farbę na włosy czyste, suche. Oczywiście można nakładać również na wilgotne, odsączone ręcznikiem. Korzystając z clear musimy pamiętać o proporcjach, które są bardzo proste do zapamiętania. czterdzieści pięć do piętnastu, trzydzieści do trzydziestu i piętnaście do czterdziestu pięciu, czyli piętnaście do czterdziestu pięciu maksymalny poziom rozcieńczenia. Po środku będzie trzydzieści na trzydzieści, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt clear a farba i czterdzieści pięć farby i tylko piętnaście clear daje minimalny poziom rozcieńczenia. Oczywiście wszystko mieszamy jeden do jeden z aktywatorem jeden i osiem procent. Tak wygląda buteleczka Be Cool Soft Touch. To jest akurat kolor cztery zero. Ma sześćdziesiąt mililitrów i mieszać taką farbę trzeba z odpowiednim aktywatorem, który jest specjalnie dostosowany, czyli jeden i osiem procent. Jak widać, konsystencja koloryzacji demipermanentnej jest oleistym systemem koloryzacji, ale po zmieszaniu z oksydantem jest bardziej kremowa i dość przyjemnie się nakłada. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby wstrząsnąć buteleczkę, zanim nalejemy na wadze. Dzisiaj z Natalią będziemy wykonywać delikatne refleksy, które podciągną już odrośnięty kolor. Użyjemy do tego czarnej pasty rozjaśniającej, która ma i wosk pszczeli, i olej arganowy, ale i też puder jedwabny, który chroni podczas rozjaśniania i zostawia włosy w świetnym stanie. Czarna pasta rozjaśniająca jest stworzona na grafitach, dlatego nie zostawia ani żółtych, ani pomarańczowych odcieni. Można nakładać na bardzo niskie poziomy i ona zniweluje czerwień, ale i też można, można zastosować na włosach nieco jaśniejszych, żeby stworzyć piękne refleksy folii. Korzystając z czarnej pasty rozjaśniającej, musimy pamiętać o proporcjach, które możemy dla siebie wybrać, albo jeden do dwóch, albo jeden do trzech i aktywatory, które oczywiście dobraliśmy, trzy, sześć, dziewięć lub dwanaście procent. Jak widzicie, konsystencja jest dość przyjemna. Ta pasta nie pozwala podsuszać się włosom podczas rozjaśniania. Dzięki temu, że nie jest całkowicie czarna, tylko to jest grafitowy kolor samego produktu, nawet na foliach bardzo dobrze widać poziom rozjaśnienia. Jestem z Natalią i wykonamy koloryzację, która zakłada delikatne pojaśnienia, a jednocześnie pigmentację Be Cool Soft Touch, która jest pigmentacją demipermanentną, systemem oleistym, który regeneruje i świetnie nabłyszcza włosy. Cześć Natalia, powiedz proszę, czy masz coś, na co byś chciała zwrócić uwagę i na czym Ci zależy?
Tak, bardzo chciałabym, żebyśmy zniwelowali mój odrost, żeby przy farbowaniu później, przy tym późniejszym odroście, żeby to tak ładnie, płynnie przechodziło wszystko. Jeśli chodzi o kolor, to bardzo chciałabym, żebyśmy zostali przy tym takim ciemniejszym blondzie, bo bardzo mi się podoba. Możemy go ewentualnie delikatnie ocieplić lub delikatnie schłodzić.
Rozumiem, Natalia, to w takim razie będziemy działać. Słuchajcie, przy takich koloryzacjach jest bardzo waż-, są bardzo ważne podziały. Patrząc tutaj na naszą modelkę, widzimy, że odrost sporo odrósł, ale chcemy zrobić bardzo delikatny front, więc w tych częściach frontalnych jak najbardziej będą podjaśnienia, a w części tylnej pojawi się farba i gradient, który sobie obniżymy, tak żeby to było naturalniejsze i lepiej wzrastało. Słuchajcie, tak jak wspominałem, koloryzacja jest demipermanentna, czyli działa raczej na włosy, które wcześniej podjaśnione, nie podbija naturalnych poziomów naturalnej podstawy i melaniny, więc podjaśnienie nam jest bardzo potrzebne, byśmy te refleksy miały, które później zatonujemy. A co dla mnie jest ważne w tym rozjaśniaczu, to jest to, że on jest bardzo stabilny i nie robi przy odroście żadnych rudych czy żółtych plam. Moi drodzy, jesteśmy na etapie ściągania folii. Żeby włosy delikatnie oczyścić z tego odrostu, warto sobie ściągnąć na chwilę, dwie trzy minutki produkt na długość i za chwilę będzie mycie.
W celu oczyszczenia musimy użyć szamponu lamelarnego, który dzięki e, niskocząsteczkowym lamelom wnika głęboko, oczyszcza, a jednocześnie uelastycznia i przygotowuje do dalszych procesów koloryzacji. Po umyciu szamponem użyjemy odżywki silnie regenerującej, która ma dużo protein i olei, wygładzi nam włosy, zregeneruje i przygotuje do dalszych etapów koloryzacji. Teraz słuchajcie, jesteśmy już na etapie pigmentacji farbą Be Cool Soft Touch. Teraz mieszam farbę demipermanentną Be Cool Soft Touch sześć zero z siedem jedenaście i dosłownie pięć, pół na pół i dosłownie pięć gramów sześć siedem. Włosy mamy umyte, odsączone ręcznikiem i na takie włosy wilgotne również możemy nakładać naszą farbę, naszą mieszankę. W tym momencie aplikacji, jak widzicie, nakładam od dołu do góry, czyli każde pasmo krok po kroku po aplikacji rozczesuję, tak żeby obniżyć delikatnie gradient i żeby ciemne refleksy również się znalazły na długości. I tę czynność powtarzamy, aż nie dojdziemy do sekcji bocznych. W taki sposób rozczesujemy, delikatnie ściągając produkt w dół na długość. Oddzielamy nieco grubsze partie włosów. Aplikujemy naszą farbę. Farba jest żelowa, więc nie musimy pracować z cienkimi separacjami. I rozczesujemy. Po rozczesaniu pasma możemy sobie pomagać delikatnie palcem, tak żeby wprowadzić większy kontrast w długość. Im bliżej frontu nakładamy mniejszą ilość produktu, tak żeby zostawić front jaśniejszym. Czas oczekiwania jest od dziesięciu do trzydziestu minut. Pamiętajcie, drodzy, że mycie jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o zmycie wodą, musimy zmywać do momentu, aż włosy nie będą miały zupełnie farby. I tak wygląda szampon zakwaszający, który ma proteiny, aminokwasy i też dość niskie P H trzy, trzy i pół, który już przygotowuje włosy do zakwaszenia i do poprawnego procesu pulweryzacji włosów. Kolejnym etapem po myciu szamponem jest oczywiście odżywka zakwaszająca, która ma również dużo protein, zestaw aminokwasów i olei. Regeneruje oczywiście, również ma niskie P H i już proces pulweryzacyjny będzie przebiegał poprawnie.